O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 14 marca. Wprawdzie coś tutaj już małego widzicie. Dzisiaj regeneracja, prezentacja nowej talerzówki będzie dopiero po wyremontowaniu, a w chwili obecnej <laughs> dopiero początek regeneracji, remontu wału gumowego. Już nam spędza sens powiek i wiele nerwów. Dopiero trzecia śruba, ale idzie strasznie opornie, a daleka droga przed nami. A w dzisiejszym vlogu takie daily kilku prac tego, co się będzie działo na gospodarstwie. Także zostawcie suba, łapkę i dzwoneczek i lecimy dalej. Z kilometra śruba, jakaś jedyna nietypowa, dłuższa, nie? No oczywiście nie wszyscy się ukręciły, ale na patencie naspawana nakrętka, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, smarowanie. I udarem udało się ostatnio France wydostać. Trzy takie długie były i trzy krótkie. Pewnie długie były dlatego, że nie mogli gumy ściągnąć.
Nie ściskali, że ścisnąć. Nie, no, ścisnąć, a nie ściągnąć.
No mówisz, no ściągnąć, w sensie ściągnąć do siebie, nie?
Gnieść.
Zgnieść, no. No i tak, zobaczcie moją piękną siostrę. Dzięki też waszym głosom udało jej się zdobyć tytuł Mizar Agro Miss. No i jest i nagroda, także dziękujemy za głosy.
Bardzo dziękuję za wszystkie reakcje pod moim zdjęciem.
No, super. Awarie niestety zdarzają się w terenie najczęściej, poza domem, w każdym gospodarstwie.
W terenie najczęściej.
Tym razem wystrzał padł na Mikołaja, ale to oczywiście wiadomo, losowy przypadek, gdzieś tam prawdopodobnie coś gdzieś było w ziemi. No zaraz się okaże, dlaczego tak się wydarzyło, ale na szczęście mamy tutaj dobrego kuzyna, który ma taką samą maszynę, no i ma tak zwaną dojazdówkę, a co ważne, merlo akurat pana z przodu, także lewarek na wyposażeniu, nie trzeba nic podnosić, kombinować.
Akurat przód.
No mówię, no lewarek na wyposażeniu w tym momencie.
Nie trzeba.
A na tyle też by coś wymyślił.
No, załadować pełną łyżkę i...
No i tutaj kubka towaru, który wyjedzie niedługo na pole, na jesień pewnie. Złota robota z tym udarem, wiecie, to jest parę sekund i koło odkręcone. Zobaczcie, jakie duże szpile na 30? Na 30. 32 to bez problemu idzie odkręcić. Zaraz się dowiemy, co tu się wydarzyło. Tutaj, nie? Patrz, tu jest ten, tu coś jest.
Jest coś wbite?
Nie, jakby pękła faktycznie.
Te rozerwało ją.
Sama z siebie, nie?
Ja ty.
No, a też za długo, mitasy, nie? Za długo te oponki nie służyły.
No to ile? 2 lata?
2 lata chyba, no. No, czyli nawet nie, na nic nie najechane, tylko samo z siebie po prostu. Mikołaj miał dzisiaj pecha, nie? No oczywiście, no to nic takiego, nic się nie stało. Normalna rzecz, tak? Awarie się zdarzają najlepszym. O, jedną część wału, tutaj ten, który był uszkodzony, mamy rozebraną.
No ten też jest uszkodzony.
No oba tak, ale tutaj to, co było uszkodzone, już mamy zdjęte. Powiem wam, że względem tych śrub, które tam szły na krańcach, ciężko to samo zdejmowanie tych oponek nie było takie złe.
To jest pikuś elegancko.
Tutaj wiadomo, te przekładki do wymiany.
Może ktoś wie, gdzie takie coś można dostać w dobrych pieniądzach, te przekładki.
No właśnie, i taka kwestia, dużo gorzej szło rozbieranie wału Campbella, tego na przedni tusek łożyska wymienialiśmy jak tego, nie?
O, to kurwa.
To jest naprawdę przekleństwo.
To tamtego to chyba tydzień czasu walczyliśmy.
No i Mikołaj powoli, powoli, jedną stronę już mamy odkręconą. Tutaj udarem udało się wykręcić wszystkie śruby, te długie też bez problemu. A z tej strony niestety już jest jakiś tutaj problem, ale powoli w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Smaruj, smaruj, w lewo, w prawo, smarek i do przodu. No i może się uda. No i tak, dotarła dzisiaj tutaj do mnie paka z dyszami. W którymś tam z poprzednich filmów mówiłem, że przymierzam się do wymiany moich, bo po prostu już się rozkalibrowały. Tym razem zdecydowałem się, no cały komplet, tak, tutaj mamy kryzy, filterki, dysze, dwustrumieniówki ceramiczne z Albuza, 0,3. Myślę, że będzie się fajnie, komfortowo, z większą prędkością, z większą precyzją pokrycia pryskało. Są to dysze CVI Twin, tak dla sprecyzowania. Zamówiłem je tutaj ze sklepu, w sumie od Huberta, tak, od widza, którym tam gdzieś ogląda. Odezwał się, że może coś fajnego przygotować. Sklep, przepraszam, Agro Kutera. Także tutaj widzicie części, atesty, serwis, wszystko co związane z opryskiwaczami. Z mojego polecenia, wiem, że jak się tam odezwiecie, to jakiś mały rabat przewidziany dla widzów, może tam ktoś skorzysta, planuję, Hubert na pewno doradzi. No i dobra. Słuchajcie, gdyby ktoś nie widział mojego zapytania na Facebooku, poszukuję kół wąskich do małej Valtry 11,2 na 32 flanszą pasującą na 1,50 m, także dosyć mocno muszą być schowane do środka. Tutaj mamy średnicę wycięcia na zwolnicę 22 cm. Może ktoś coś poratuje. Nie, szef, zmierzyłem lampy do Fendta. Będziemy zakładali jakieś lepsze LEDy do przodu na pewno, z tyłu jakieś są, ale wymienimy na najlepsze LEDy, czyli wesemki.
No czobeczysz, czobeczysz. To nie skacze. No, taka mała aktualizacja. Auto rzepaku podpisane. Czy dobrze, czy nie? 4280 bodajże. Także no, czekaliśmy na czwórkę. Jest nawet więcej. Może będzie więcej, ale jak to mówią, chytry traci dwa razy.
Musieli zobaczyć, jak te kółka tamte tylne mają tam ile.
No, do stodoły.
Mają ten duży dosyć.
No, jutro trzeba dyszę przekręcić.
No, ogólnie dosyć duży wygląda. No pięknie gra.
To jest właśnie piękne na wsi. Drzewka, cisza, spokój, ptaszki czują wiosnę. Pięknie grają. Wprawdzie dzień się kończy, ale śpiewają, jakby się dopiero zaczynał. No i dzisiaj przygotowania dużego fendta pod prowadzenie równoległe AG Lidera oczywiście. Aktualnie montaż pierścienia w kierownicy. No i fędzior będzie też śmigał tak jak się należy, bo kto się przyzwyczai do wygody, to już jest później ciężko się odzwyczaić. No, a ja działam swoje, jadę pryskać poplony pod buraki, żeby to jeszcze zdążyło zadziałać, bo zaraz będziemy kasowali. No i widzimy się coś tam na polu. O, nowe dysze zamontowane, dwustrumieniówki z albuza, zobaczcie, jak pięknie pylą. Jedziemy sobie po poplonie, na nawigacji oczywiście, co 36 metrów. Bajunia, no leci tutaj niestety herbicyd totalny. Po poplonie, akurat tutaj średnio udanym, jest sporo zachwaszczenia pod buraki w pasówce. No niestety, ale to pole musi być dobrze wyczyszczone. Także tutaj 2,5 literka na hektar. Pięknie nam tutaj znaczy, zobaczcie, o, wszystko picobello, 165 litrów na hektar. No i działamy, tak? Bo w przyszłym tygodniu jest plan tutaj na obornik kurzy, na talerzówę. No i będziemy sieli, tak? Będziemy sieli, siali. Co tam kto lubi. Warunki super, tak? Bo 12 stopni ciepła, także tutaj działanie powinno być ok, chociaż w nocy przymrozki. Chociaż tak czatowałem, tak? Ostatnie dwa dni, nadchodzące dwa dni mają być bliskie zero, więc może nie chwyci przymrozek. No i dobra. No i zestaw założony. Kamil tutaj właśnie jeszcze jakieś małe aktualizacje, kalibracje. Zaraz jeszcze w pole. Zobaczyć, jak to leci. No i fendzik przygotowany. Można zaczynać prace polowe.